Pamiętacie magnetofony szpulowe? Pewnie niektórzy pamiętają. Ja mam nawet takiego jednego, wyremontowany i nieco zmodyfikowany przeze mnie Revox B77. Ostatnio firma Revox wznowiła produkcję tego modelu jako odmianę MK3. W zasadzie jest to bardzo podobny magnetofon. Widać z zewnątrz kilka ulepszeń. Jest to na przykład licznik cyfrowy, podświetlane na niebiesko wskaźniki, no i cały w czerni. Nie wiadomo, co jest w środku, czy jest to nowoczesna elektronika, czy tradycyjny B77, ale można się domyślić. Jest taka strona, na której już od dawna można kupić wiele modułów do ulepszeń magnetofonów Revoxa i przypuszczam, że miała ona jakiś udział we wskrzeszeniu starego modelu w nowej wersji. Myślałem, że Revox zbuduje coś nowego, jakiś nowoczesny magnetofon szpulowy na miarę XXI wieku, a on odgrzewa stare kotlety. I kotlety te są bardzo drogie. Za model MK3 trzeba zapłacić prawie 16 tysięcy euro. To i tak mniej niż za niektóre audiofilskie kable, ale myślę, że niewielu miłośników szpulek skusi się na nowego, łamane przez starego Revoxa B77.